Witajcie, moje drogie skorpiony. Zapraszam Was na czytanie na miesiąc <clears throat> luty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ja zapraszam Was do subskrypcji, do polubień, komentarze oczywiście też mile widziane. Jak również jestem dostępna na innych portalach społecznościowych, gdzie będzie mi miło, jeśli tam też mnie odwiedzicie. Oczywiście bierzcie to, co z Wami rezonuje. <clears throat> Znak ascendentalny, prawda, księżyców, słoneczny, jaki macie, i tak samo w wedyjskim. I zapraszam również na czytania indywidualne, gdzie kontakty znajdziecie na pewno <clears throat> do tego. Dobrze, zobaczymy, jakie energie będą w lutym i co wychodzi naprzeciw. Jak Wy się przedstawiacie i co wychodzi Wam naprzeciw. Oj, tutaj być może w pięciu pentaklach tak jakieś straty były. Być może tak z jakąś zdradą, z jakimś oszustwem, bo tutaj jest trójka kielichów, jak również osoby trzecie, być może i w związku. I tu jest siódemka pentakli, wy będziecie zbierać żniwa, tak, żeby po prostu osiągnąć tą stabilizację finansową. To jest coś z przeszłości. Być może to, co zasialiście, zbierzecie. Zbierzecie być może po jakichś stratach. Po stratach zaraz dopowiemy. Dopowiemy tą piątkę pentakli. Dlaczego piąt-, przedstawiacie się jako piąta, piątka pentakli? Dlaczego skorpiony przedstawiają się jako piątka pentakli? Jakie straty być może były? Mhm. Dziewiątka. To też jest spełnienie własnych marzeń, ale to też życie w iluzji, tak? Że z kimś być może zwią-, spełnicie jakieś swoje marzenia i tu widzicie znowu ósemka pentakli się pokazuje. To, co było tutaj wcześniej pokazane. I tu siódemka y, była wstawianie granic, y, stawianie po prostu na swoim przede wszystkim, by osiągnąć swoje cele. I tu w dziewiątce kielichów to też jest wyjście z iluzji, tak, do pełnego szczęścia brakuje jeden krok, ale to wy sami musicie po prostu o tym zdecydować, czego tak naprawdę chcecie w tym, w tym wszystkim. Bo to jest takie stanie w miejscu i, i cieszenie się z tego, co się już ma. A tu jednak do szczęścia jeden krok. No właśnie, heremit, pustelnik, odcinać się być może tak i nie robienie nic, bo zostajecie w stagnacji. Tak, i to jest król kielichów, rak, ryby, skorpion. I tu jest nowy początek. Być może nowy początek i tu jest, cały czas pokazuje się karta słońca, tak, i tu jest jakieś tworzenie czegoś z pasją, czegoś nowego. Tak, i tu jeszcze <clears throat> wy musicie być po prostu silni, silni, tak, jeśli przyjdzie do was okazja, aby zbudować jakiś nowy związek z kimś, ale to jest zbudowany na pasji, tak samo może tak szybko zapłonąć, jak i zgasnąć, dlatego uważajcie i y, po prostu Proszę, jeszcze wieża. Yy, uważajcie, w co wchodzicie. Tutaj coś, co było niepewnego, na pewno od-, musi odejść do przyszłości. Drogie skorpiony, zobaczymy, jakie teraz pozytywy przyjdą w miesiącu lutym do Was. Jakie pozytywy w miesiącu lutym dla skorpiona? Jakie pozytywy? A tutaj w trójce to też jest i świętowanie, być może jakieś spełnienie marzeń, ale tutaj y, jasno mi się rysuje, że musicie podjąć jakieś stanowcze działania. To jest coś z przeznaczenia w karcie koła fortuny. Tak raz u góry, raz na dole. Tutaj jeszcze karta mocy. Musicie być silni, żeby... O, jeszcze karta sądu. Czyli musicie dążyć do wybranych y, celów i to osiągnąć, tak? I postawić jasno, stanowczo na, na siebie. <clears throat> I odcięcie się później od tego wszystkiego, co wam nie służyło. I w siódemce kielichów wyjść ze strefy iluzji, bo siódemka to jest zbyt wiele do wyboru. Ale tutaj jesteście w jakiejś klatce zamkniętej, zamknięci, nie możecie zdecydować, w co iść właśnie po tej być może stracie. I tu znowu pustelnik się pokazuje. Jeszcze to powiemy. To koło fortuny. Dlaczego koło fortuny w pozytywach? Czyli może też jakieś y, pozytywne informacje y, w waszym kierunku przyjdą, tak? Tylko wy musicie zacząć działać lub może czekacie, bo jak pokazała się karta wisielca, będziecie czekać na efekty swoich działań. Tylko musicie ruszyć do przodu, prawda? Bo tam co zasiejecie, to zbierzecie w, w siódemce pentakli. No, ósemka buław, jasne postawienie to jest walka. Walka i dążenie do tego, żeby osiągnąć własne cele w tej stabilizacji. I tu znowu król kielichów, rak ryby, skorpion się pokazuje. To też jest może i wasza energia i znowu karta siły, tak samo jak i tam. I to jest wybór drogi. Wy musicie jasno postawić na swoim, bo tutaj widzicie piątka penta, pentakli i tutaj tak samo, po stratach, tak, związanym z jakimś baranem, strzelcem lub lwem związane. I wy musicie po prostu dążyć do tego, żeby osiągnąć te cele. I teraz zobaczymy, jak tam w miłości u was skorpiony na miesiąc lutym. Jak tam w miłości? Oj, jakiś wyjazd, jakieś zmiany. Bo tu jest Królowa Mieczy, to jest odcięcie się, tak? To patrzenie jednak na własną strefę komfortu i na własną stabilizację pod względem finansowym. I tak logicznie myśląc, tutaj planujecie wyjazd być może do innego miasta yy, lub na jakąś przeprowadzkę chyba, prawda? Tak, i to jest z tym związane. Uważajcie na choroby, na przeziębienia również, tak? I uważajcie też i na drogach, bo tu jest właśnie coś z przeszłości, w coś zainwestujecie, co już wcześniej planowaliście. Jeszcze zobaczymy tą szóstkę mieczy.
Tak, być może y, planujecie właśnie wyjazd, tak, gdzieś indziej y, zamieszkać i wy tym się kierujecie. To macie na myśli, by rozpocząć być może coś nowego. <clears throat> No. Karta Gwiazdy Wam sprzyja. Karta Gwiazdy Wam sprzyja, sama mi się odwróciła. I tu jest y, równowaga w braniu i w dawaniu, tak? I jeszcze Król Pentakli, to osoba spod znaku y, byka mi się tutaj jasno rysuje, tak? I nowy początek być może właśnie jeszcze, no i właśnie związany z dziećmi, nowy początek, nowy dom, nowa praca, być może nowe jakieś przedsięwzięcia w tym kierunku. Zobaczymy teraz, co do Was przyjdzie z otoczenia. Co do skorpionów przyjdzie z otoczenia. Karta właśnie yy, też gwiazdy, to też jest również spełnienie jakichś marzeń, tak? Co z otoczenia? Piątka mieczy, czyli mogą być jakieś problemy, tak? Jakieś kłótnie, jakieś konflikty z kimś związane, bo tu coś z przeszłości. Coś z przeszłości, wy marzycie po prostu o, o nowym początku, widzicie, wy no, marzycie o nowym początku, ale tutaj y, właśnie jest pokazane, że tu jest budowanie stabilizacji stanowcze, tak, y, wybór drogi, tak, i tu też pokazuje się jakaś odwrócona energia, y, toksyczna bardzo i to może wrócić właśnie z przeszłości i to może zburzyć y, was, y, i to może was przytłaczać, może was to męczyć i wy po prostu musicie się skupić na sobie. Czwórka pentakli, y, przepraszam, czwórka mieczy to przede wszystkim ładowanie siły, regeneracja, tak, żeby później mieć siłę walczyć, walczyć być może w sprawach prawnych, urzędowych i yy, <clears throat> sądowych, tak, i karcia, w karcie yy, przede wszystkim arcykapłanki, tak, w karcie arcykapłanki kierować się mądrością, dojrzałością. Ale widzicie, dla was to jest jeden krok do spełnienia tych marzeń. I tutaj szykują się jakieś sprawy sądowe i zebranie owoców z przeszłości, czyli odzyskacie to, co straciliście, tylko musicie odpowiednio działać, tak, bo tutaj szykuje się nowa miłość, działanie, tak, i rozwój w tym kierunku. Jeszcze dołożymy. <clears throat> Dlaczego ta piątka mieczy u skorpionów z otoczenia? Dlaczego ta piątka mieczy z otoczenia u skorpionów?
Dziesiątka mieczy, bo to, co was przytłaczało, już odejdzie do przeszłości. I to są jakieś zdrady, jakieś konflikty, prawda, jakieś nieszczere zachowania i znowu ósemka do budowy stabilizacji, prawda? I to jest kurczo-, kurczowe trzymanie się własnych finansów, za-, zaciskanie pasa, to też y, właśnie manipulacje. Ktoś może manipulować według pieniędzy, by osiągnąć swoje cele. No to właśnie uważajcie i to was może bardzo przytłoczyć, tak? I tu mogą się rozstrzygnąć jakieś sprawy właśnie prawne lub y, urzędowe. Ale tutaj los wam sprzyja, wy rozpoczniecie to, tylko musicie jasno postawić na swoim i granice. Y, a te sprawy właśnie sądowe y, wychodzi na to, <clears throat> że wy osiągnięcie swoje cele, tylko musicie po prostu działać, nie bać się, nie stwarzać sobie jakichś tam granic, ani ten, tylko po prostu działać. Teraz zobaczymy, na co musicie uważać, drogie skorpiony. Na co musicie uważać? Aha, i tutaj też uważajcie na osoby trzecie, które być może yy, wam zazdroszczą i chcą wtrącić się w wasze sprawy prywatne, materialne, yy, lub podburzają kogoś, żeby nie było tak, jak wy chcecie to osiągnąć, tak, budując nowy związek i własną stabilizację. Być może właśnie po tym wyjeździe, po tej przeprowadzce <clears throat> ktoś, komuś się może to nie spodobać. Widzicie, na co uważać? Karta diabła. Karta diabła to jest najtoksyczniejsza energia, jeszcze odwrócona. Będą tutaj wszystkie chwyty yy, po prostu niedozwolone, tak, wobec was. I to jest z przeszłości. To jest coś z przeszłości związane z taką osobą, co mieliście do czynienia. I tu jest, by stworzyć coś nowego, musicie jasno postawić granice i właśnie ruszyć do przodu. I tu są sprawy urzędowe, prawne, nawet i sądowe. Dlatego ruszać do przodu, karta diabła to nawet jest, jest i sprawy za, y, oszustwa materialne, y, tak samo jak i y, mm, energie seksualne bardzo toksyczne. Także na sprawianie sobie przyjemności za pieniądze, tutaj nawet ja to widzę, jeszcze dołożymy. I sprawdzimy, dlaczego ten odwrócony diabeł. Dlaczego uważać? Dlaczego ten diabeł wyskoczył? Na co musicie uważać i dlaczego ten diabeł wyskoczył, drogie skorpiony? Dlaczego ten diabeł wyskoczył? Bo tu jest miłość, wybór, tak? Ale tu jest ukryte coś. Tutaj jest coś ukryte. I tu w dziewiątce wy nie jesteście pewni, wy walczycie z tym sami, żeby osiągnąć tą e, stabilizację i by rozpocząć coś nowego.
To jest walka po prostu. A to jest królowa kielichów. Wy po prostu jesteście może, skorpiony, jeszcze takie niepewne, w co wy idziecie, ale tutaj jest pokazane. Efekty tego będą, tak? Tylko wy musicie postawić jasno na swoim i tutaj macie kartę siły, czyli yy, nie oglądać się na nikogo, działać, by uzyskać to szczęście i wyjść z tej energii, to yy, nie dać się zmanipulować, bo to też mogą mieć i manipulacje pod względem związków, które być może powróci, chcą powrócić z przeszłości. Ktoś może być zazdrosny o was, że wam się układa być może w nowym związku i w tym kierunku będzie chciało zburzyć waszą stabilizację. Teraz zobaczymy, jak tam w zdrowiach i finansach. W zdrowiach i finansach zobaczymy.
Właśnie, czy właśnie jeszcze gdzieś tam odbijają po uszach słowa dziadka, no bo dzisiaj dzień dziadka,
Jak tam zdrowie i finanse u skorpionów.
albo przynajmniej poczytać. Mój zawsze mówił, że nic się samo nie robi.
Tak, tutaj będzie działanie, tutaj będzie działanie, ale nie róbcie niczego pochopnie, tak? Nie podejmujcie pochopnych decyzji tak nagle, tylko po prostu działać z rozwagą, bo to jest szyb, szybkie takie brnięcie do, do przodu, takie nagłe, spontaniczne, a tu zrzucić ten ciężar z siebie, tak by zakończyć, tak, ale tutaj jest jasno pokazane, nie kierujcie się emo- emocjami, bo inaczej się zawie- zawiedziecie. Wyjdźcie z iluzji, tak, i w ogóle stańcie twardo na ziemi, jak ta królowa mieczy. Królowa mieczy, ona kieruje się klarownością, czystym intelektem, tak? Nie działa pochopnie. A tutaj jest człowiek napalony emocjonalnie i z taką osobą też możecie mieć do czynienia, który być może burzy waszą strefę komfortu, wasz spokój, tak? Bo to wewnętrzny spokój, ktoś może właśnie taki się pojawić w waszym życiu lub z taką osobą macie do czynienia, który zaburzy wasze, waszą stabilizację i ten, i właśnie ten spokój wewnętrzny, tak? I tu jest, są jakieś iluzje, trzeba wyjść z tych iluzji, po raz kolejny się pokazuje, by myśleć rozsądnie, żeby nikt nie zburzył waszej, waszego spokoju. Zobaczymy, dlaczego ten król buław się pokazuje. To też y, baran, lew lub strzelec, widzicie? Karta mm, cesarzowej i tu jest zranione serce. To ktoś taki właśnie, y, wy jesteście pokazane jako cesarzowa i królowa, y, tak samo i mieczy, tak? Czyli osoba, która dba o dom, o dzieci, o swoją pracę, o stabilizację, o to, co wszystko trzeba i kieruje się intelektem. I czystym, tak, żeby osiągnąć tą stabilizację i równowagę. Proszę. I tu może być wasz y, były partner lub właśnie mąż, tak? Dlatego na to zwrócić uwagę, drogie skorpiony, żeby nie dać się takim energiom.
I teraz jeszcze kartę rady Wam dam na koniec. Kartę rady dla skorpionów na miesiąc luty. Karta rada na miesiąc luty. No. Nie płakać nad rozlanym mlekiem. Cieszyć się tym, co macie. Karta gwiazdy Wam sprzyja. Macie działać, cieszyć się tym, co macie i rozwijać się w dalszych perspektywach, tak? A wtedy obfitość do Was przyjdzie w równowadze, w braniu i w dawaniu, tak? I króla, królowa piękna buław. Stawiajcie jasno, nie bójcie się, nie kierujcie się niepewnością, lękami, strachem, tylko po prostu iść do przodu i tak działać. I, i odciąć się od tych energii, które Wam nie służą. To też jest komunikacja, tak? I tutaj macie przy sobie jakąś osobę, może Was wspierać, to może być młoda energia, ale taka i stanowcza, która robi wszystko po prostu z przemyśleniem i dokładnością. I tu jest wybór drogi. I tu jest wybór drogi i tu będzie budowanie stabilizacji, proszę. I tu będzie miłość. I tu będą zyski. Tylko Wy musicie po prostu zacząć działać. I to w karcie sądu będziecie mieć wybory, jak to właśnie działanie przyjdzie i Wy, Wam się to powiedzie. Czego Wam serdecznie życzę wraz z miesiącem lutym. Pozdrawiam.